To, co nagrywam dzisiaj, nagrywam to dnia trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Taki mam w głowie po części mętlik, po części nie bardzo wiem, jak się do tego wszystkiego ustosunkować. Jest to bardziej tak jakby przekazanie wszystkim, co mnie boli, co mnie nie boli, co mi pasuje, a co nie. To nagranie powstaje tylko dlatego, że ostatnio posłuchałem pewnego wykładu, którą prowadził Dorian Gorczyca i on proponował, tak samo jak i ja proponuję teraz, ażeby każdy wszedł na jego kanał, na kanał Dorian Gorczyca, Żołnierz Chrystusa i włączył filmik, na podstawie którego ja tworzę to nagranie po części. Ten filmik jest zatytułowany Ten film to twój znak od Boga, aby wrócić do pierwszej miłości. To jest bardzo trafny na pewno dla mnie i tytuł filmiku samego, i on sam, bo Dorian w nim mówi, że ludzie mają z tym problem i on też z tym problem kiedyś miał, mimo że nawet ja od samego początku nie sądziłem, że on może mieć kiedykolwiek takie problemy, ale wiem, że taka jest prawda i my wszyscy nowonarodzeni również mamy problemy, bo diabeł stara się jak tylko może odsunąć nas od Boga i dlatego również i przecież nie był od wpływów diabła wolny nawet sam Dorian. On w tym filmiku mówi, ażeby odsunąć się od wszystkiego, bo fakt faktem to jest między innymi post, bo w poście nie chodzi tylko o to, ażeby odsunąć od siebie sam pokarm, nie żywić się, a spędzać jak najwięcej czasu z Bogiem, ale chodzi głównie o to, żeby odsunąć się od wszystkich rozpraszaczy, od wszystkiego tego, co rozprasza człowieka od jego więzi z Bogiem. Tak samo jak Dorian mówił tutaj o metodystach, czyli o takich dwóch braciach, którzy w, w osiemnastym bodajże wieku oni stworzyli taki sposób na to, ażeby do Boga się przybliżyć i być tylko z Nim. Ale to już proszę, ażeby sobie samemu ten filmik obejrzeć i na jego podstawie własne wnioski wysunąć. Ja szanuję Doriana, dlatego że on przekazuje bardzo często bardzo trafne i potrzebne lekcje dla nas wszystkich. I ja jestem w podobnej potrzebie, ja podobną lekcję zaczynam właśnie przechodzić i dlatego też będę chciał się odsunąć od wszystkiego na jakiś czas. Niekoniecznie to będzie długi czas, bo wiadomo, kiedy zawsze chciałem coś innego zrobić, trochę dać sobie na luz, może nie, żeby w jakiś grzech wpaść, czy w coś bezużytecznego, ale chciałem po prostu, po prostu troszeczkę zwolnić. To nie dało mi się, bo Bardzo szybko przychodziła taka chęć, to było takie dotknięcie Ducha Świętego, że powinienem wrócić i robić to, co do tej pory robię. Ja wiem, że nie każdego to może interesować. Wiem też, że nie wszystkie moje materiały są takie pasjonujące dla innych ludzi. Mogą być oczywiście nudne i czasami nawet dla mnie one się nudnymi wydają. Ale proszę popatrzeć na to inaczej, tak jak ja na to teraz popatrzyłem, że ja nagrywam aktywnie filmy, te filmiki, czy kogoś ciekawią, czy nie ciekawią, ale od końca stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i od tamtej pory do dnia dzisiejszego, czyli do końca września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, zrobiło się tych filmików czterysta bodajże trzydzieści kilka, bo, bo nie wszystkie mam jeszcze na kanale, ale w wersjach roboczych oraz u mnie na komputerze mam jeszcze przygotowane tak, że jest łącznie czterysta trzydzieści ponad, już dokładnie nie wiem, bo nie liczyłem, ale aż tak wiele stworzyłem. Dla mnie to jest wiele, dla niektórych innych ludzi może to nie być wiele, zwłaszcza że od tego czasu, od końca stycznia dwudziestego czwartego roku, ja byłem kilka razy w szpitalu, miałem zawał serca, byłem w sanatorium, czasami mi się po prostu nie chciało niczego tknąć, czasami nie miałem weny, ale jak już przyszło coś do mnie, jak już Duch Święty mnie dotknął, wówczas spod mojej ręki, czy spod ust, jak można tak powiedzieć, wychodziło kilka filmików dziennie. Ale czasami po prostu się robię już dosyć ociężały, czasami potrzebuję odpoczynku. Na szczęście tylko na chwilę, bo nie chciałbym kanału zostawiać, nie chciałbym z niego odchodzić. Także będę widział i niech wszystko idzie tak, jak szło do tej pory, bo jestem z tego zadowolony. Nieważne, czy ktokolwiek jest zadowolony z moich filmików, czy się komuś podobają, czy się nie podobają, ale ja po prostu czuję taką radość z tego, co robię. Czuję, że to jarzmo i to brzemię jest faktycznie, nie jest takie bolesne i jest słodkie, tak jak Pan Jezus powiedział. Tym bardziej, że kiedy patrzę na świat dookoła, głównie na moją katolicką rodzinę i moich katolickich znajomych, wszyscy są szczęśliwi, dobrze się im w życiu wiedzie, a pamiętajmy, że nieważne, że człowiek żyje w grzechu, czy nie żyje w grzechu, to jak zostało napisane w księdze bodajże przypowieści, wyroku skazującego nie wydaje się od razu. I tacy ludzie, którzy żyją w permanentnym grzechu, koniec końców przyjdzie dzień, że będą musieli za niego zapłacić, jeżeli nie będą mieli przy sobie kogoś, kto ten grzech weźmie na siebie. Tym kimś jest dla chrześcijan Jezus Chrystus. Ludzie wierzący w Niego pokładają pełną wiarę w Nim i że to On zapłacił, już zapłacił za ich grzech. A nam wierzącym wystarczy tylko być przy Panu Jezusie i bez przerwy nawracać się, bo nie ma dnia, żebyśmy nie zgrzeszyli przecież.
I tak jak już w którymś z kolejnych nagrań mówię, że tylko proszę mi nie odbierać w ten sposób, że ja się może żalę, że jest mi źle, bo nie jest mi źle. Tylko że jak patrzę na moją katolicką rodzinę, to wewnątrz siebie czuję takie rozczarowanie. Rozczarowanie nimi, bo całymi dniami, może nie całymi dniami, ale niedzielami, świętami chodzą z imieniem Jezus na ustach, ale poza tymi godzinami pokazują się z zupełnie innej strony. Chcą ludzi nauczać wiary w Boga, jednakże nie znają Go. Zachowują się tym samym jak typowi faryzeusze ze Starego Testamentu, o których Pan Jezus powiedział, że oni są jak groby pobielane, które z wierzchu wyglądają dobrze, ale wewnątrz są pełne nieczystości. No i niestety, u mnie jest podobnie, dlatego że ludzie, którzy mienią się jakimiś mentorami i śmią kogoś innego pouczać, sami takimi nie są, z których należy brać przykład. Co z tego, że chodzą na godzinkę do kościoła tygodniowo, jak poza tymi godzinami z ich ust można różne przekleństwa, na ich ustach przeważnie są różne przekleństwa w kierunku nawet najbliższych. Naprawdę to jest przerażające i straszne wręcz. Bo na przykład ja, ja tutaj się będę usprawiedliwiał, bo zdarzy mi się użyć jakiegoś niefajnego słowa, zdarzy mi się użyć tak zwanej łaciny podwórkowej, ale ja nie kieruję tej łaciny pod adresem innego człowieka, ja nie przeklinam tego człowieka, po prostu jestem słaby i wyrywa mi się takie coś. Rzadko, na szczęście, ale no wyrywa się. A ludzie, którzy niedzielami chodzą do kościoła, to z ich ust tak przekleństwa padają jak znaki interpunkcyjne, jak jakieś przecinki, jak jakieś kropki. I jakby tego było mało, to ja takiemu komuś, który takich słów używa, ja tłumaczę, że może powinien się bardziej hamować, nie powinien używać takich słów, tym bardziej, że może jakieś dziecko usłyszeć jakieś takie te niefajne słowa, mimo tego, że wydaje mi się, że nie słyszy, ale to nie ma znaczenia, bo nawet jak wypowiada takie słowa od tak po prostu w powietrze, to jednak to jakieś wrażenie na zewnątrz robi. I tacy ludzie, którzy szykują się do kościoła, idą do kościoła, później wracają z uśmiechem na ustach, ażeby wypić jakąś kawkę w rodzinie, nie zdają sobie sprawy z tego, w jakim strasznym położeniu się znajdują. Strasznym.
Przecież Pan Jezus wszystko o wszystkich wie. Wszystkie niegodziwości ludzkie On liczy, jeżeli te niegodziwości nie są poniesione przez Niego. Bo ludzie, którzy w Niego nie wierzą, nie mogą liczyć na to, że w godzinie, kiedy będzie Pan Jezus im potrzebny, że On się za nimi wstawi. Chyba to jest jasne dla wszystkich. Nie można sądzić tak, że jestem dobry czy jestem zły, ale znam Jezusa tylko ze słyszenia. Słyszałem o Nim i to imię mam gdzieś tam wryte w głowę, nieważne. Ale jeżeli On człowieka nie zna, jeżeli człowiek nie ma z Nim komunii, wtedy Pan Jezus takiego człowieka się nie przyzna, wówczas jaka to będzie pomoc w godzinie potrzeby? No przecież żadna. Jezus jest dobrym Bogiem. Nie ma co do tego dwóch zdań. Ale pamiętajmy, i ja staram się jak najczęściej to tłumaczyć, że kiedy Pan Jezus tutaj powróci na ziemię, to Jego szaty będą zbrukane krwią Jego nieprzyjaciół, a wszyscy ludzie, którzy w Niego nie wierzą, są Jego nieprzyjaciółmi. Chyba to jest jasne, bo jeżeli ktoś tego nie uznaje, to niech mi wyjaśni, bo ja uważam, że albo ktoś jest przy Bogu, albo jest Jego przeciwnikiem. Dlatego właśnie ja również proponuję wszystkim, ażeby oddzielili się trochę od tego świata, od tych wszystkich rozproszeń, od tych wszystkich rzeczy, które nic dla ludzkiej duchowości wnieść nie mogą, bo nawet ja jestem na to narażony, przecież każdy z nas jest na takie wpływy narażony i przybliżmy się do Jezusa Chrystusa, dopóki On jeszcze na nas wszystkich czeka, dopóki trwa czas łaski, bo kiedy ten czas łaski się skończy, wówczas będziemy mieli na dłoni tylko to, co zarobiliśmy. Nie będzie już później można zacząć wszystkiego od nowa, nie będzie jakiejś taryfy ulgowej i nie będzie po prostu niczego, co by nam mogło drogę do Boga skrócić. Pamiętajmy, jedyną drogą do Boga jest Jezus Chrystus i to, czego On człowieka chce, a każda inna droga jest to po prostu droga w przepaść, jest to ślepa uliczka. Pamiętajmy wszyscy, ja to mówię do osób nowonarodzonych, że kiedy jesteśmy nowonarodzeni, jesteśmy świętymi. Święty to nie znaczy, że nie popełniamy grzechów, nie popełniamy błędów, bo owszem, popełniamy je, jeden popełnia je częściej, drugi rzadziej. Na pewno ci, którzy już dorośli w wierze, oni nigdy nie będą dorosłymi na sto procent, ale w miarę wzrostu w wierze, w miarę pogłębiania więzi swojej z Jezusem Chrystusem, to tych grzechów będzie mało. Ale to nie znaczy, że to będą ludzie, którzy nigdy nie będą upadać, to nie znaczy, że to są ludzie bez grzechu. Bo owszem, Ale święty to znaczy po prostu oddzielony. I Dorian Gorczyca również o tym mówi. On to wyjaśnia o wiele lepiej ode mnie. On to krok po kroku pokazuje człowiekowi, w jakim się znajduje stanie. Nie tylko w tym filmiku, ale w wielu innych. Dlatego ja proponuję, ażeby znaleźć sobie jak najwięcej czasu sam na sam z Bogiem i do Niego się zbliżyć jeszcze bardziej, a wtedy zobaczymy wszyscy. Okaże się wtedy bardzo jasno, że tutaj na świecie mamy bardzo mało tego, co by mogło być za nami. My, jako chrześcijanie, jesteśmy narażeni na przeróżne nieszczęścia. Świat nas nienawidzi. Ja to widzę nawet po sobie. Mnie nawet rodzina przestała już dobrze traktować, mimo że oczywiście udają, że wszystko jest dobrze, ale ja po nich widzę, że jest coś nie tak, jeśli chodzi o ich relacje ze mną. Po prostu nie chcą, oni chcą, ażebym był taki, jakimi oni są, ale ja tego nie chcę, bo ich życie jest nudne, ich życie dla duchowości ma nikłą wartość, powiedziałbym, że żadną, bo duchowość w ich wykonaniu, czy w ogóle w ich życiu duchowość nie ma czegoś takiego. Nie ma duchowości, duchowość jest martwa. I to mnie właśnie dlatego tak przeraża, bo ja widzę, że ich życie nie ma wielkiej wartości. Może dla ich samych ma, dobrze, nie będę przecież tu nikogo oceniał, ale jeżeli mówiąc o życiu duchowym, o życiu, które liczy się dla Jezusa Chrystusa, to nie ma czegoś takiego. I ja po prostu takiego życia wieść nie chcę. Dlatego uchodzę za odludka, jak mi jedna osoba powiedziała, uchodzę za osobę aspołeczną. Ja nie jestem aspołeczny, bo ja lubię ludzi, tylko że ludzi, z którymi mógłbym porozmawiać o sensownych rzeczach. A jeżeli z kimś nie mogę na takie tematy porozmawiać, mogę porozmawiać na tematy luźne, głównie o piciu, głównie o przekleństwach, to to nie jest żaden człowiek taki, z którym mógłbym jakkolwiek porozmawiać, bo po prostu są tematy, które mnie nie interesują, one wręcz mi uwłaczają, bo kiedyś może byłem i taki, ale to było dawno temu i tamten stary człowiek, którym byłem wtedy, już nie żyje. Ale mimo tego, to jego trup czasami stara się zejść z tego krzyża, na którym go zawiesiłem, i czasami też stara się mi krzyżować kroki i też stara się dojść do swojego słowa, ale ja mu na to nie pozwalam i dlatego im mniej ludzi będzie właśnie takich nieodrodzonych starać się ze mną w jakiś sposób wejść w komunię, rozmawiać ze mną, to ja z takimi ludźmi nie chciałbym po prostu być, bo nie chcę się cofać do tego, w czym tkwiłem, i z czego Pan Jezus mnie uwolnił. Ale tak czy tak muszę między takimi ludźmi żyć. Pokazuję im, jak powinni się prowadzić. To nie jest moja myśl, to jest myśl Jezusa Chrystusa. Ja tylko przekazuję im to, co powiedział Pan Jezus. Bo ja od siebie nic nie dodaję, tak jest najbezpieczniej. Bo jest wielu nauczycieli na świecie, którzy sporo rzeczy dodają od samych siebie, rzekomo na podstawie interpretacji Pisma Świętego, ale czytanie go słowo w słowo i przekazywanie innym ludziom dokładnie tak, jak zostało to napisane, jest najbezpieczniejsze, dlatego ja robię to samo. Owszem, jeżeli coś z Pisma wynika tak łatwo, że nie można Pisma inaczej zrozumieć, no to wiem, że ja się nie mylę i po prostu pokazuję, mówię, powinno być tak i tak. Ale jak wielu ludzi za tym chce iść, jak wielu chce iść za Jezusem Chrystusem, bardzo niewielu. Bo ja tylko proponuję i mówię, idźcie za Jezusem, róbcie to, co On mówi, ale dla nich to jest zbyt ciężkie i dlatego wolą iść za religią. Ja znam tutaj jedną osobę, nie chcę powiedzieć, o kogo chodzi, ale znam taką osobę, do której Pan Jezus pukał od dawna. I jeżeli puka dnia dzisiejszego, ja tak prawdę mówiąc to nie wiem, czy puka jeszcze, ale jeżeli pukał, to oznaczało, i to jest bardzo wyraźne, to jest jasny sygnał dla mnie, dlatego pukał, bo ta osoba do niego nie należała. I za każdym razem, kiedy pukał i pukał i pukał, to ta osoba wciąż do niego nie należała, mimo że była aktywnym rzymskim katolikiem. Ale przyjdzie taki dzień, że jeżeli ta osoba za tym Jezusem nie pójdzie, bo nie uważam, że ona za nim ani chce iść, ani że za nim pójdzie. Tej osobie się wydaje, że ona idzie za Kościołem katolickim i on doprowadzi do Jezusa właśnie ją. Ale to się nigdy nie stanie. Ta osoba po prostu wybrała łatwiejszą drogę do Boga, rzekomo, bo to nie jest droga do Boga. Drogą do Boga jedyną jest Jezus Chrystus. I tylko w taki sposób człowiek znajdzie się w Królestwie Niebieskim. Tylko przez Jezusa Chrystusa. Przez żaden kościół tam się nie znajdzie. A ta osoba, jej się wydaje, że łatwiej jest wejść przez Kościół Rzymski, no bo faktycznie Kościół Rzymski wszystko robi, ażeby ludzi bądź co bądź mami tym, bo żeby ludzi rzekomo do Boga zbliżyć. Nikogo nie zbliża, ale bardzo fajnie mu idzie, kiedy on tak udaje. Tylko że prawdziwi chrześcijanie widzą tę obłudę Kościoła Rzymskiego i wiedzą już na podstawie Biblii, mimo że katolikom się jej nie chce czytać, że droga do Boga jest jedna, która została opisana dawno temu na kartach Pisma. A ci ludzie, katolicy, dobrzy katolicy, oni nie wiedzą, że nie będą zbawieni, choćby nie wiem jak dużo kładli na tacę, choćby nie wiem jak długo w tym kościele wysiadywali. Nie będą zbawieni, jeżeli wszystko to, co robią, a robią, jest przeciwne Bogu. Dla rzymskich katolików komunia z Jezusem jest to zjadanie Jego ciała, ale prawdziwa komunia z Jezusem jest to zjadanie Go, tak, to prawda, ale w wymiarze duchowym, bo to Jezus jest słowem, które należy spożywać. Ale spożywać nie poprzez usta i żołądek, bo to, co ląduje w żołądku, ląduje w toalecie, ale spożywać przez serce, przez wiarę. I jaki tego będzie finał? Finał, jakiego doświadczy ta osoba, o której mówię. Ja mówię, nie będę mówił imionami, nazwiskami, bo to i tak nie ma żadnego znaczenia, ale taka osoba, która nie chce iść za Panem Jezusem, bo wydaje jej się, że znalazła krótszą drogę, ta droga to jest Kościół rzymski, to ona nie wie, że w tym momencie, i chwała Bogu, że ona jeszcze żyje, ale w tym momencie ona popełnia grzech przeciwko Duchowi Świętemu. I jeżeli, nie daj Boże, umarłaby, życia już nie zobaczy nigdy, ale to nigdy. Nie wiem, czy ona jeszcze będzie chciała się nawrócić, bo z tego, co zauważyłem, ona żyje dla siebie, ona żyje na tym świecie. Jej się wydaje, że to, co robi, że chodzi na godzinkę do kościoła tygodniowo, to jest to, czego od niej chce Pan Jezus. Ale w tym momencie ona nie wie, że ona nie robi tego, czego chce Pan Jezus. Ona się mu na każdym kroku sprzeciwia, bo te wszystkie grzechy Kościoła rzymskiego ona również uprawia. Ona również dopuszcza się bałwochwalstwa, wielobóstwa. Ona również praktykuje tę samą bezbożną i pogańską rzymską wiarę. I to rzekomo ma być dobrze dla niej, ale dobrze dla niej to nie będzie nigdy, bo gdyby miało tak być, wówczas Pan Jezus kłamałby, nauczając. Tak więc wróćmy do naszej pierwszej miłości, o co woła do nas Pan Jezus. Rozkochajmy się w Nim jeszcze raz, bo na pewno wielu ludzi jest takich, że ta miłość, która na początku była taka wręcz aż bulgocząca, taka jak ogień, taka jak gotująca się woda, na pewno u niektórych ludzi troszeczkę ostygła. Ale pamiętajmy, że Pan Jezus nie wróci po ludzi, którzy są letni, tylko On wróci po ludzi, którzy są dla Niego gorący. I pamiętajmy, ażeby rozpalić się miłością do Pana Jezusa jeszcze raz. I dlatego właśnie najlepszym wyjściem, wydaje mi się, że jedynym, jest odsunięcie się od tego świata chociaż na jakiś czas, chociaż na chwilę i zbliżanie się do Pana Jezusa, abyśmy nie byli, kiedy On powróci, ani letnimi, ani ludźmi, którzy wyglądają jak pobielane groby, którzy tylko z wierzchu prezentują miłość do Pana Jezusa, a wewnątrz są niestali, niepewni. Nie bądźmy tacy jak jedni z nich. Odnówmy nasze przymierze z Panem Jezusem i powróćmy do Niego jeszcze raz. Błogosławię wszystkich, Ewangelist Dawid.